Odwiedziliśmy z kamerą wyczekiwaną przez mieszkanki i mieszkańców inwestycję, czyli remont ulicy Niepodległości. Dlaczego drogowcy zdecydowali się na jej remont? Zapytaliśmy rzecznika Miejskiego Zarządu Dróg Częstochowa, Maćka Hasika.
Chodzi o to, żeby po Alei Niepodległości po prostu poruszać się bezpieczniej. I temu ma służyć ta inwestycja. Rozwija się ta część miasta, powstają też nowe punkty i usługowe, nowe inwestycje, więc musi to być też tak połączone, żeby nie generowało niebezpiecznych zachowań w ruchu drogowym. A Aleja Niepodległości no, nie była zmieniana od lat, jest szeroką arterią znaną z, z czasów słusznie minionych, więc musi przejść szereg przeobrażeń. Te potrzeby kosztują, ale takie inwestycje muszą kosztować. sześć milionów czterysta tysięcy złotych to jest koszt łączny wszystkich prac. One są zaawansowane.
Kiedy uczestnicy ruchu drogowego mogą spodziewać się końca prac budowlanych?
Co ważne, łącznie ta przejezdność wróci. Jeszcze oczywiście będą jakieś prace kosmetyczne, wykończeniowe, instalacja oznakowania, ale przejezdność na całej szerokości Alei Niepodległości wróci do piętnastego sierpnia. Także to jest informacja kluczowa dla, dla tych, którzy żyją w sąsiedztwie tej inwestycji. Łącznie całość zakończy się z końcem września, kiedy to już finalnie wszystkie elementy tej inwestycji zostaną oddane do użytku.
Zapytaliśmy również, czy urzędnicy mieli wpływ na termin rozpoczęcia prac.
Wiadomo, że nie możemy niestety poczekać na to, aż się skończy Aleja Niepodległości i, i przebudowa i zaczniemy kolejne rzeczy, bo tak yy, naprawdę powinniśmy zaczekać, aż się zakończy przebudowa linii tramwajowej, później zacząć Aleję Niepodległości, później jeszcze D K jeden, ale oprócz tego jest jeszcze szereg innych inwestycji i połączenie ich i ułożenie ich byłoby karkołomne, niemożliwe, tym bardziej, że nie możemy sobie tego ułożyć tak, jakbyśmy sobie chcieli subiektywnie, yy, tylko po prostu jest to determinowane terminami, jest to determinowane innymi okolicznościami, na które miasto i służby miejskie nie mają wpływu. Po prostu musimy działać na żywym organizmie miejskim i, i, i spróbować minimalizować te utrudnienia, bo one na pewno będą. Na pewno też wzrosną w tym okresie, kiedy za chwilkę zmieni się organizacja ruchu przy początku przebudowy Alei Wojska Polskiego, a tutaj jeszcze tej przejezdności pełnej w Alei Niepodległości nie będzie. Więc prosimy o wyrozumiałość w ten, w ten wakacyjny czas, bo to będzie taki czas newralgiczny. Jeszcze będzie się kończyła Aleja Niepodległości, jeszcze będzie się kończył tramwaj i to tak naprawdę od września zostanie udrożnione, co pewnie poprawi nam Możliwości poruszania się po mieście w, w obliczu tych utrudnień, które no teraz będą największymi, czyli Aleja Wojska Polskiego i wszystko to, co w obrębie tej inwestycji będzie nam y, utrudniało życie. To jednak po to, żeby po prostu było łatwiej, więc mnogość tych rzeczy świadczy o, o, o tym, że, że te potrzeby są sukcesywnie w mieście realizowane. Więc myślę, że w Alei Niepodległości, w obrębie Alei Niepodległości za chwilkę będzie już zdecydowanie łatwiej. Uważajmy do czasu, aż się tutaj wszystko skończy, ale już jest bliżej końca.